Cześć! Dzisiaj odwiedzimy świat It Takes Two. Jest to możliwe dzięki uprzejmości dwóch fantastycznych twórców, Staszka Igraszkowskiego i Corle. Umożliwili mi oni wykorzystanie fragmentu swojej rozgrywki, dzięki czemu poznamy fascynującego zwierzaka. Zapraszam! Największy siłacz w świecie zwierząt, rohatyniec nosorożec, chrząszcz zamieszkujący Amerykę Środkową i Południową, występujący w Brazylii, Boliwii, Peru, Ekwadorze, Kolumbii, Wenezueli, na Małych Antylach, w Panamie, Kostaryce, Nikaragui, Hondurasie, Gwatemali, a także w Meksyku. Ten gigant osiąga nawet 20 cm długości i potrafi unieść ciężar 850 razy większy od swojej wagi. Oznacza to, że człowiek ważący 80 kg musiałby podnieść mniej więcej 68 ton. Nieźle, prawda? Rohatyniec herkules to chrząszcz z rodziny poświętnikowatych i podrodziny rohatyńcowatych. Ciało tego chrząszcza składa się, tak jak ciało wszystkich owadów, z głowy, tułowia, odwłoka, trzech par odnóży krocznych oraz dwóch par skrzydeł. Pierwsza to jest para skrzydeł pokrywowych, twardych, sztywnych, a druga para skrzydeł błoniastych, służących do lotu. Cechą niezwykle charakterystyczną, która umożliwia rozpoznawanie tych chrząszczy, są wyrostki na tak zwanym przedpleczu. U samców niezwykle silnie rozwinięte, a u samic tworzące tylko takie delikatne wypustki. Dzięki temu mówimy o dymorfizmie płciowym, czyli wyraźnej różnicy między samcem a samicą. Chitynowy oskórek, który okrywa ciało tego chrząszcza, jest wybarwiony od takiej żółtej, zielonkawej, brązowej barwy do nawet kompletnie czarnej. Wielkość tych chrząszczy to zwykle kilkanaście centymetrów, jednak znajduje się osobniki mające nawet 20 centymetrów długości. Samiczki z reguły są mniejsze, dorastają do około 9-10 centymetrów. Jednak największe wrażenie robi chyba ich larwa, pędrak, który praktycznie nie mieści się w dłoni. Jest to potężna larwa mająca ponad 10 centymetrów, grubiutka i tłuściutka. A skoro o larwach mowa, to to wskazuje, iż chrząszcz ten przechodzi tak zwane przeobrażenie zupełne. Oznacza to, że z jajek wykluwają się osobniki, które kompletnie nie są podobne do osobnika dorosłego i muszą się przeobrazić. Larwa, która wykluwa się z jajek, których zwykle składa się około 100, taka larwa żyje około roku, dwóch, w tym czasie przechodzi 3 linienia, zmienia się, rośnie, jest straszliwym żarłokiem. Następnie zamienia się w poczwarkę. Taka poczwarka żyje od 2 do 3 tygodni I w tym czasie zmienia się w postać dorosłą, czyli imago. I dorosły chrząszcz, z tego co możemy obserwować w niewoli, żyje około 4-5 miesięcy. Rohatyniec może stać się naszym domowym pupilem, gdyż jest możliwość trzymania go w terrarium. Musimy mu zapewnić wtedy odpowiednie warunki, a więc odpowiednie podłoże, odpowiedni substrat, w którym będą butwiejące szczątki liści, jakieś próchno drewniane, ziemia, włókno kokosowe, tak aby larwy miały jak najlepsze możliwości do rozwoju. Dorosłe natomiast będą wymagały jakichś gałęzi, kamyczków, kryjówek, ponieważ prowadzą nocny tryb życia i to wtedy będziemy mogli obserwować ich aktywność. A czym je karmić? Dorosłe osobniki bardzo lubią słodkie owoce, jabłka czy banany. Natomiast larwy żywią się zbutwiałymi szczątkami roślin. A czy w Polsce żyją jacyś przedstawiciele rohatyńcowatych? Tak, mamy jednego, jedynego przedstawiciela, rohatyńca nosorożca, inaczej nazywanego rohatyńcem grabarzem. Jest to chrząszcz, który osiąga do 4 cm wielkości. Bez szału, co? Ciało naszych nosorożców jest kasztanowo-brązowe lub czarno-brązowe, a spód ciała i odnóża pokryte są rudawymi włoskami. U samców oczywiście występuje charakterystyczna narośl, taki wyrostek, przypominający róg nosorożca i stąd nazwa tego chrząszcza. U samic oczywiście nie występuje, mamy tylko do czynienia z delikatnymi, zaokrąglonymi wypustkami. Chrząszcza tego możemy spotkać na terenie całego kraju, jednak widywany jest sporadycznie i tylko pojedynczo, bowiem prowadzi nocny tryb życia. Preferuje on takie miejsca jak składy trocin, jakiś kompost czy butwiejące rośliny i w zasadzie nie spotyka się go w polskich lasach. Rohatyniec nosorożec bywa czasem mylony z jelonkiem rogaczem, ponieważ oba te gatunki mają na głowie wypustki. Jednak tutaj z pomocą przychodzą nam ich nazwy. Skoro rohatyniec nosorożec, to mamy pojedynczy róg jak u nosorożca. Skoro jelonek rogacz, to znaczy, że te wypustki bardziej przypominają poroże jelenia. Łatwe, prawda? Teraz wiesz już nieco więcej o rohatyńcach i tym naszym polskim rohatyńcu nosorożcu oraz o supergigancie rohatyńcu Herkulesie. Chciałbyś mieć taką siłę jak on? Daj znać w komentarzach. Jeszcze raz ogromne podziękowania dla Corle i Staszka Igraszkowskiego. Dzięki waszej rozgrywce lekcja biologii o owadach nie będzie nudna.